Cześć, witam Cię serdecznie. W tym odcinku zajmiemy się tematem WorkManager, czyli w jak prosty sposób możemy zarządzać zadaniami w tle. I jak zawsze zacznijmy od pewnego wprowadzenia, jakiś kontekst. Wyobraź sobie, że masz zadanie zrobić aplikację, która wykonuje jakieś skomplikowane obliczenia, na przykład jakieś procesowanie zdjęcia, czy procesowanie filmu, cokolwiek. Coś, co trwa dosyć długo, no i w teorii nie wiesz, ile to może zająć. Mówimy tutaj raczej o czasami minutach, a nie sekundach. I następnie, jeżeli to się uda, to chciałbyś zapisać to do pliku. Następnie, jeżeli to się również uda, to ten plik chciałbyś wysłać do chmury i gdy uda się go wysłać do chmury, chciałbyś go usunąć. Czyli można powiedzieć, masz parę takich zadań, które chciałbyś wykonywać jeden po drugim, jeżeli poprzednie zadanie się poprawnie wykona. Albo na przykład chciałbyś, by zadania wykonywały się okresowo, czyli na przykład po prostu co 24 godziny, abyś się łączył z bazą i próbował zaktualizować jakieś dane. Albo na przykład chciałbyś, aby coś się wykonało pod warunkiem, że są jakieś spełnione kryteria. Na przykład bateria jest w trakcie ładowania, albo masz dostęp do sieci, albo masz jedno i drugie, albo kombinacja jakichś innych różnych czynników, tak? Czyli jeżeli one zostaną spełnione, to chciałbyś w tle to zadanie wykonać. Zapewne jeżeli chciałbyś to wszystko sam napisać, czyli operować na jakichś tam wątkach, teraz połączyć właśnie to, że wykonujesz coś w jakimś tam chainie, a więc jeden za drugim, potem jeszcze, że dzieje się to, jeżeli spełnią się jakieś warunki, no to brzmi jak dosyć spora libka, którą musiałbyś użyć. A raczej stworzyć, jeżeli nie istnieje. Ale na szczęście taka libka istnieje i nazywa się WorkManager i dzisiaj sobie pokażemy, w jaki prosty sposób możemy zarządzać takimi właśnie operacjami w tle. Dobra, przechodzimy sobie do Build Great. To jest ten stary projekt, który cały czas, można powiedzieć, rozbudowujemy powoli sobie i bawimy się w nim. Taka nasza piaskownica. Ja tutaj przekleję już te zależności. Android X Work Work Runtime KTX i w wersji 2.7.1. No i synchronizujemy. Dobra, no to jedziemy z koksem. Skoro to już mamy, spróbujmy sobie w data stworzyć nowy package. Nazwijmy go sobie workers. Tak, czyli to się wszystko opiera tak naprawdę na tak zwanych workersach, czyli mamy worker, zajmuje się jakimś konkretnym zadaniem. WorkManager zarządza tymi workersami. To jest, można powiedzieć, cała logika, którą potrzebujemy. Czyli teraz stworzymy sobie workera, który będzie odpowiedzialny za jakieś konkretne zadanie. Czyli zróbmy sobie coś takiego jak heavy image operation worker. I ta nasza klasa potrzebuje przyjąć kontekst.
I params, czyli to będzie params, to będzie worker parameters. No i teraz oczywiście dziedziczymy worker i podajemy kontekst i podajemy params. Dobra. Musimy napisać jedną metodę do work. Jak sama nazwa wskazuje, wydaje mi się, że jest wymowna. Dobra. Spróbujmy teraz zrobić jakąś operację. Na przykład stwórzmy sobie jakąś bitmapę, czyli jakieś tam zdjęcie. Bitmap. I teraz tak, bierzemy sobie ten nasz application context, resources. Stwórzmy sobie z get drawable r.drawable.ic delete. Brakuje nam oczywiście importu jednego. IC delete. To jest jakaś tam ikonka. Dowolną ikonkę, jaką macie w Drawable, to nawet nie ma znaczenia tak naprawdę. Głównie chodzi o to, aby cokolwiek wykonać. To jest nasze główne zadanie, które chcemy zrobić. Tutaj jeszcze musimy podać application.theme i to bitmap. W ten sposób tworzymy sobie bitmapę z naszej ikonki takiego kosza, którą tutaj miałem w Drawable. Jeżeli nie masz jakiejś ikonki, to dajesz sobie new, tutaj vector assets, możesz sobie wybrać cokolwiek tutaj, no i to podajesz. Dobra, zróbmy jakąś operację, dowolną operację, na przykład, nie wiem, przeskalujmy to. Scaled bitmap, czyli bierzemy sobie bitmapę, dajemy sobie scale, no i spróbujmy przeskalować to, nie wiem, width razy 5, bitmap.height razy też 5, czyli tu razy 5, tu razy 5, a więc wykonujemy jakąś skomplikowaną, oczywiście w takim cudzysłowie, operację. OK. I teraz mamy dwie możliwości. Jak widać, zwracamy coś jak results. I to coś się może nam jakby udać albo nie udać, tak? Czyli mamy albo success, albo failure. I teraz spróbujmy sobie to zdjęcie zapisać. Czyli napiszmy sobie funkcję, którą się nazywa private fun save image. Czyli to, co nam teraz stworzyliśmy z tego zdjęcie, czyli naszą bitmapę, zapiszemy normalnie do pliku. Aby to była jakaś taka operacja, żeby to nie było na jakichś tam wyimaginowanych operacjach, tylko rzeczywistych. Czyli stwórzmy sobie tutaj application context, get external file dir, powiedzmy, że to jest null. Potrzebujemy mieć ścieżkę, gdzie chcemy to zapisać. W ten sposób sobie tą ścieżkę pozyskujemy. A następnie robimy sobie return try, czyli próbujemy zapisać. File output stream to było bodajże, mi się wydaje, tak, stream i tworzymy sobie tą ścieżkę. Ta ścieżka jest następująca. Path i na przykład slash jakąś nazwę bitmapy stwórzmy, nie wiem, niech tutaj gdzieś będzie jakaś tam nazwa tej bitmapy. Private Albo nawet może być, nie wiem, gdziekolwiek tu wyżej. To dla nas nie ma znaczenia. Const val, jakoś tam bitmap, file name równa się bitmap, albo jakiś tam temp JPG, tak? No bo my chcemy jakby zrobić operację na bitmapie, zapisać do pliku, a następnie ten plik jakby wysłać, czy tam coś z nim zrobić i wyczyścić. I to chcemy robić jeden po drugim. Więc teraz bierzemy sobie tą nazwę bitmapy i dajemy teraz use, aby nam się to automatycznie zamknęło. I nasza bitmapa, compress, podajemy format, w tym wypadku formatem jest znany, wydaje mi się, wszystkim JPG, czyli compress format.jpg. Quality dajemy 100 i tutaj ten nasz output file stream podajemy. O. OK. I teraz, jeżeli to nam się wszystko powiedzie, czyli nie poleci żaden wyjątek, no to zwracamy true, czyli nam się udało, a jak nie, to łapiemy jakikolwiek wyjątek, czyli exception i zwracamy false. Ok, tutaj jeszcze oczywiście musimy powiedzieć, że zwracamy jakąś wartość. Może jeszcze, albo dobra, tutaj już to nam wystarczy, jeżeli chodzi o zapisywanie. No i teraz zwracamy sobie wartość, która przyjdzie nam z save image i podajemy naszą przeskalowaną bitmapę. No i teraz mamy dwie opcje. Jeśli jest true, to zrób coś. Jeśli jest false, to zrób coś. W naszym przypadku wypiszemy sobie jakiegoś loga, bitmap d na przykład, i tu będzie bitmap scaled i zwracamy teraz result kropka success, tak? Czyli że wszystko poszło dobrze, jest gituwa. Wydaje mi się, że to nie jest ten result. O. A jeżeli będzie false, to w tym wypadku też jakiś log poleci. Tylko na przykład bitmap, bitmap, tutaj literówka, bitmap scale, a tutaj jakiś failed. I zwracamy failure, czyli że nam się nie powiodło. Dobra, czyli mamy coś takiego, a więc nasz Heavy Image Operation Worker bierze, tworzy bitmapę, skaluje ją, a następnie próbuje ją zapisać do pliku i to się może powieść albo nie. Ok, to nasza jedna klasa. Możemy sobie na razie schować i tutaj w tym samym pliku stworzymy sobie nową klasę send image to server worker i możemy to dosłownie skopiować. Ok. Kopiujemy Implementujemy tą jedną metodę. To będzie nasze następne zadanie, czyli zrobiliśmy operację na zdjęciu, teraz wysyłamy do jakiegoś tam naszego wyimaginowanego serwera. Oczywiście nie mam serwera, więc sobie jakoś to zasymulujemy. Czyli zróbmy sobie return when, wylosujmy jakąś wartość, która będzie nam oznaczała, czy nam się powiodło, czy nie. Tak wydaje mi się najprościej, jak się da, czyli next bool, a więc losuj jakiegoś tam boola i to będzie albo true, czyli się udało, albo false, czyli się nie udało. Więc false i true. No i znowu możemy sobie nawet podwędzić te tutaj rezultaty. O, to nam się przyda. Tylko zmienimy informację. Załóżmy bitmap sent, a tutaj bitmap jakiś tam sent failed. Coś takiego sobie zapisamy, tylko już nie pamiętam, czy to jest sent czy send, bo któraś forma jest teraźniejszym czasem, któraś przeszłym, ale to nie jest ważne. Albo zróbmy bitmap success. Będzie najprościej. Jak nie wiadomo, jak napisać, to napiszmy i sparafrazujmy to. A tutaj bitmap, załóżmy server failed. Dobra. Czyli mamy taką prostą logikę, nasze następne zadanie. I stwórzmy sobie jeszcze jedno zadanie, żeby tego trochę było. Class i na przykład clear cache, tak? No bo to co zapisujemy lokalnie, to jest naszym cache'em i chcielibyśmy, aby po całej operacji zostało to wyczyszczone. Czyli żeby te śmieci nie zalegały. I powtarzamy tutaj jeszcze worker i implement do work. Dobra. Tutaj sobie zrobimy taki mały szachermacher, ponieważ możemy przez te paramsy, które tutaj mamy w konstruktorze, przekazywać jakieś wartości. Więc zróbmy sobie z tego w ogóle private val params. I teraz załóżmy, że przekażemy tą ścieżkę, czyli gdzie ten plik jest, który chcemy go wyczyścić przez te nasze paramsy. Czyli na przykład stwórzmy sobie path w naszym do work. I teraz tak, bierzemy sobie nasze params, input data, get string, czyli pobierz stringa z tych naszych paramsów. On będzie pod kluczem o nazwie path. No i jeżeli będzie nullem, no to w ogóle od razu zwracamy, że jest result failure, no bo wiemy, że coś poszło nie. Result, o, to będzie failure. Tutaj możemy sobie zrobić loga, który nam pokaże, czy dobra ścieżka została przekazana. Input data to będzie path. I teraz zróbmy sobie val result i stwórzmy funkcję, która nazywa się delete cache.
I do niej podajemy path i próbujemy z tej ścieżki właśnie to usunąć. Stwórzmy sobie nową funkcję private string string i tutaj też mamy jakiegoś tam boola. I w środku tworzymy sobie plik, który wskazuje ta ścieżka. File out path, file path. Następnie, jeśli file exist, tutaj, brakuje nam jeszcze importu, importujemy. Jeśli file exist, czyli istnieje, to spróbuj teraz ten plik usunąć. Return file.delete. File.delete. To delete zwraca nam prawdę lub fałsz, jeżeli się uda. A tutaj, jeżeli się nie uda, to od razu zwróć return false. Tak? Czyli jeśli ta ścieżka, która wskazuje gdzieś, nie istnieje taki plik, to od razu to omijamy to i lecimy i zwracamy false. Jeżeli istnieje, to spróbuj to usunąć i zwróć wynik tej operacji. No, wydaje mi się, że jest to zrozumiałe. I tutaj znowu robimy sobie return when, jeśli nasz result true, false. Jeśli true, no to zwracamy, że success nam poszedł, czyli success, a jeżeli false, no to niestety, ale się nie udało. I wracamy failure. Dobra, tutaj result mamy. Możemy to zrobić inline, ale dobra, już nie zrobimy tego w jednej linijce, tylko mam tak rozbite. Czyli teraz krótkie podsumowanie. Mamy trzy jakieś operacje, trzech workerów, którzy wykonują coś, jakąś zadanie dla nas. I teraz chcemy, aby one wykonywały się po kolei, czyli jeżeli Heavy Image Operation Worker zwróci prawdę, no to my chcemy, aby automatycznie zaczęło się wykonywać Send Image to Server Worker. Jeżeli on zwróci prawdę, to chcemy, aby wyczyścił to, co się tam wydarzyło, i wtedy aktywuje się nasz Clear Cache Worker. Ok, mamy już pracowników, no ale pracownicy, no oni zajmują się jakimiś konkretnymi zadaniami, ale dopiero wtedy, kiedy ktoś im coś zleci. Tak? Ktoś musi tą pracę nadzorować, ktoś musi mówić: teraz ty to rób, albo tego nie rób, albo przerwij, albo cokolwiek, albo wznów swoje prace. Więc potrzebujemy mieć menadżera. Przejdźmy sobie do repository. Tutaj mam jakieś ze starego odcinka jeszcze kod, to możemy go sobie wyrzucić, jest nam niepotrzebny i utwórzmy teraz naszego menadżera. Private val work manager i tutaj work manager get instance i podajemy kontekst. I możemy sobie jeszcze tam stworzyć jakąś ścieżkę. Context.get external file dir null. Tutaj sobie zróbmy path i na przykład możemy sobie dać to nasze bitmap file name, które wcześniej stworzyliśmy. I teraz tak, stwórzmy sobie jedną funkcję, która nazywa się enqueue Enqueue i tutaj task chain, tak, czyli jakby zakolejkuj ten łańcuch zadań. Ok. Wcześniej w tym wstępie mówiłem, że możemy sprawić, aby ten work manager wykonywał zadania, jeżeli jakieś konkretne warunki zostaną spełnione. No i teraz w jaki sposób możemy to osiągnąć? Podajemy tak zwane constraints, czyli na przykład zróbmy sobie val network constraints, constraints kropka builder i teraz dajemy sobie set i zobaczmy, co tu możemy poprosić, o co na przykład możemy poprosić. Czyli czy wymagane jest ładowanie, czy wymagany jest jakiś typ konkretnej sieci, tak? Czyli na przykład, że mamy dostęp do internetu. Czy wymagamy, aby bateria nie była w stanie niskim, albo czy wymagamy, aby pamięć nie była w tym niskim stanie. Tak? Widzimy, że mamy tutaj jakieś takie różne nasze zadania, raczej zadania, jakieś takie zdarzenia, na które możemy nasłuchiwać sobie, czyli czy wymagamy internetu, dajemy set network type i tutaj podajemy network type jako connected, tak? Czyli że jesteśmy połączeni i mamy dostęp do internetu. I po prostu dajemy sobie build. Albo na przykład, tak jak było tam widać wcześniej, charging constraints i znowu constraints builder i mówimy, że jeżeli ktoś chce, aby nasze zadanie się wykonało, to powinno być to w momencie, kiedy się telefon ładuje. Tak, czyli mamy już takie nasze jakieś ograniczenia, znaczy ograniczenia, raczej takie powiedzenie, co ma się kiedy wydarzyć. Dobra, a teraz stwórzmy sobie nasze zadanka i spróbujmy je zakolejkować, czyli nasze, załóżmy tam first task. First task to jest ten nasz heavy, czyli first task. I tworzymy one time worker builder. Podajemy teraz heavy image operation worker i możemy powiedzieć, że ten konkretny worker ma wystartować, jeśli dajemy teraz set constraints, no i na przykład jeżeli się telefon ładuje, czyli charging constraints. No i potem dajemy sobie po prostu build. Nasze następne zadanko w tym wypadku to jest send image to data, czyli tam w second task i znowu one time, tak, bo to jest jednorazowe coś. I tutaj podajemy naszą send image to server worker i mówimy, że jeżeli chcemy wysyłać to zdjęcie, no to wypadałoby mieć internet, czyli dajemy network constraints i dajemy sobie build. I na sam koniec val third task Clear cache worker. No i tutaj podajemy tą ścieżkę, czyli stwórzmy sobie troszeczkę wyżej val input data, czyli data.builder put string, bo chcemy przekazać tam jako params, tak? Czyli podajemy tutaj nasz ten path, podajemy naszą ścieżkę i dajemy build. I teraz tutaj po prostu sobie mówimy set input data, set input data, podajemy input data i dajemy build, tak? Więc bardzo proste, jak widać. Mamy sobie builder, mówimy, jakie zadanie i jakie warunki, czy jakieś tam dodatkowe dane przekazywane właśnie przez te parametry. No i jeżeli mamy już to wszystko, no to teraz musimy to zakolejkować. Czyli wzywamy sobie work manager, kropka, begin unique work i podajemy teraz jakiś unique work name, czyli jakiś tam nasz ciąg taki unikatowy znaków. Niech to będzie heavy, heavy task chain name. Następnie dajemy policy, czyli co się ma dziać na przykład, jeżeli ktoś by jeszcze raz zlecił to zadanie. I mamy existing work policy replace, czyli jeżeli by system jeszcze raz to wszystko zlecił, to my chcemy, aby to zostało jakby zastąpione, replace, tak? No i na sam koniec podajemy zadanko, które się ma wykonać, czyli nasz first task. OK. Tutaj jeszcze lekko to poprzenoszę w ten sposób. Może damy jeszcze arguments. O, tak, żeby było widać, co jest gdzie. I teraz możemy wezwać coś takiego jak then, czyli co się ma zrobić po zakończeniu tego zadania. No i podajemy następne nasze zadania, czyli second task. I znowu, jeśli to on się skończy, to następnie dajemy third task. Ok, tutaj możemy zrobić to tak. No tak to brzydko wygląda, ale dobra, może być. I oczywiście musimy dać jeszcze enqueue, czyli zakolejkować to wszystko. I voila. W ten sposób po wezwaniu funkcji enqueue task chain te zadania zostaną utworzone, ich warunki również zostaną utworzone, a następnie te zadanie zostanie zlecone. Ok, przejdźmy do main view model i stwórzmy funkcję tam start tasks repo.enqueue task chain. No i teraz przejdźmy do main activity, stwórzmy sobie jakiś tam przycisk czy cokolwiek takiego, aby móc to wystartować.
A tutaj potrzebujemy mieć oczywiście private val main view model. Może być VM by view model, main view model. I teraz sobie tu wzywamy naszą funkcję start tasks. Dobra. Dobra. Odpalona aplikacja jest. Mamy przycisk, dajemy start. I się nic nie wydarzyło. Żadnych logów, nie? Coś dziwnego. Ale zobaczmy teraz jedną rzecz. Internet jest, ale zobaczmy, czy mamy włączoną ładowanie. Dajemy sobie te trzy kropeczki, dajemy teraz battery. Tutaj mamy, jak widać, charger connection none, czyli nie mamy tego. Dajemy sobie teraz na przykład AC charger i proszę bardzo, jak momentalnie się nagle nasze bitmap scale pojawiło, potem bitmap success, potem mamy input data również się pojawiło i mamy, że worker result failure for work i nie powiodło nam się clear cache worker. Ja już widzę stąd dlaczego, ponieważ tutaj mamy files temp, tak, widzimy, że tu powinno być files slash temp, <laughs> czyli jest zła ścieżka, więc się nie udało po prostu tego usunąć. Ale jak widać, rzeczywiście to zadanie zostało zakolejkowane i wydarzyło się w momencie, kiedy warunki zostały spełnione. Zanim zakończymy ten odcinek, bo już chyba z 20 ponad minut trwa, to zróbmy małą zmianę, czyli tutaj mamy problem z tą nazwą. O, tu brakuje slasha. Powinno być files slash bitmap file name, to jest jedna rzecz, a druga to nasza logika. Jeżeli wrócimy sobie do naszego heavy image operation, to zobaczymy, że mam tutaj wszędzie failure albo success. Ale wbrew pozorom to nie są jedyne opcje, ponieważ mam jeszcze coś takiego jak retry. Czyli na przykład, jeżeli chcielibyśmy, aby dane zadanie się powtarzało, czyli w naszym przypadku najbardziej logiczne będzie send image to server, czyli jeśli się nie powiedzie to wysyłanie, to spróbuj ponownie. Czyli tutaj zamiast failure, który można powiedzieć niszczy nam ten nasz cały łańcuch, no bo mamy zakolejkowane jeden po drugim, a więc jeżeli ten wyższy element padnie, no to żaden ten niższy w naszym tym chainie się już nie wykona. A my chcielibyśmy, aby tak, skoro już zrobiliśmy tę operację na zdjęciu, mamy plik zapisany, to próbujmy go cały czas wysłać na serwer, tak długo aż się powiedzie, a jak się powiedzie, to dopiero wtedy usuniemy ten plik. Czyli tutaj dajemy sobie po prostu retry, tak? A więc próbuj, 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 próbuj i jak ci się uda, to potem dopiero przejdziemy niżej. Popróbujmy sobie teraz, jak to się zachowa. Dajemy start task i jak widzimy, tym razem mamy tutaj do naszego clear cache po naprawie tego slasha success, ale spróbujmy kolejkować dalej.
O, mamy tutaj retry. Tak, bitmap server failed. Chwilę sobie poczekajmy. Ja to mam farta, bo już czekam piątą iterację, jak widać, na nasz success. Tutaj od 33 do teraz już ostatnie wykonanie było 41. Czekam, aż w końcu bitmap server failed zniknie i pojawi się success. Ale dobra, już może się uda, może się nie uda. Najważniejsze to fakt, że jak widzimy, to tutaj mamy worker result retry, czyli że się nie udało i ponawiamy to. Jak się przyjrzymy teraz na czasy, zobaczymy, że te czasy się tutaj zmieniają. Na początku mamy jakieś 30 sekund, mamy 33, potem 34, 11, potem mamy 35, 11, czyli dosłownie minutę później, potem mamy równe 2 minuty później, potem mamy 4 minuty później, tak? Czyli że te zadania, one nie dzieją się jakby w pętli takiej natychmiastowej, czyli że jak się nie udało, to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, tylko to zadanie jest tam przez już tę wewnętrzną logikę Work Managera zlecane ponownie po jakimś tam odpowiednim interwale czasu. Tak? Jak widzimy, to nie jest to liniowe, bo można powiedzieć też, że chyba to jest za każdym razem dwa razy dłużej czekamy, bo widzę, że jest 30 sekund, minuta, 2 minuty, 4 minuty. Więc jeżeli teraz będzie 8 minut, czyli gdzieś tak na 49, no to wtedy się okaże, że rzeczywiście każda kolejna iteracja dzieje się po dwa razy dłuższym czasie niż poprzednia. Ale to, co najważniejsze, to fakt, że rzeczywiście teraz system sam sobie zarządza tymi ponowieniami i my nie musimy się bać. Jak się raz nie udało, to system za jakiś czas spróbuje ponownie to zrobić. Udało się. Jest success. Widzimy? Na 49,11, czyli tak jak myślałem, a więc widzimy, że każda kolejna iteracja jest po dwa razy dłuższym czasie niż poprzednia. Dobra, to teraz takie krótkie podsumowanie. Jak widać, Work Manager jest narzędziem potężnym, ponieważ w bardzo prosty sposób pozwala nam wykonywać operacje w tle, chainować je, wymagać pewnych constraints, czyli jakichś tam warunków, które muszą wystąpić, jeżeli chcemy rozpocząć pracę. I to wszystko tak naprawdę po napisaniu jednej klasy i nadpisaniu metody doWork. Więc wydaje mi się, że to naprawdę niska cena, jeżeli chodzi o taką moc. Jeszcze oprócz tego akurat już nie pokazywałem na filmie, ale zamiast one-time work request, czyli takiej pracy, którą wykonujemy jednorazowo, możemy ustawić sobie na przykład periodic, tak? Czyli mamy periodic work request i tu mamy repeat interval, czyli z jakim interwałem to coś się ma powtarzać. Czy na przykład, nie wiem, chcielibyśmy, aby co godzinę albo, nie wiem, co pół godziny nasza aplikacja próbowała coś zaktualizować, coś usunąć, coś zoptymalizować, po coś sięgnąć do bazy danych, może nawet, nie wiem, na serwer. Więc jak widać, narzędzie jest potężne, a używanie go bardzo proste. Nie wiem jak wy, ja akurat kocham takie połączenie, kiedy coś daje mi wielkie możliwości i prosto się tego używa.